Siema, tu Penchard, witam Was w kolejnym odcinku, w którym wracam z tematem omawianego ostatnio przeze mnie interfejsu zewnętrznej stacji dyskietek do Amigi produkcji Archi-Tech. A to tylko dlatego, że dosłownie chwilę temu przyjechały do mnie paczuszki, w których są rzeczy potrzebne do przeprowadzenia dodatkowych testów interfejsu, czyli dwie stacje nieprzerobione z peceta, które przysłał Marek W, Gotek oraz boot selector, które przesłał mi Archi-Tech oraz jedna stacja od pieca oraz stacja amigowa, które dostarczył mi Nirgal ZG. Zatem jak widzicie, trochę tego jest. Poza tym mówiłem ostatnio, że jak będę miał dodatkowe możliwości, to odbędą się dodatkowe testy interfejsów. No i możliwości, jak widzicie, się pojawiły i to całkiem spore. Zatem nie pozostaje mi nic innego, jak zabrać się do roboty i sprawdzić, co to cacko tak naprawdę jeszcze potrafi. Gotowi, a więc zaczynajmy. Zanim zaczniemy jednak, garść informacji. W odcinku tym będę starał się przetestować interfejs ze wszystkimi stacjami z pieca, które otrzymałem. Nie wiem jednak, czy są sprawne, więc wszelakie ewentualne uszkodzenia napędów wyjdą dopiero podczas testów. Stacja amigowa od Nirgala powinna być sprawna, bo jest po czyszczeniu, ale przed czyszczeniem nie do końca była. Czy działa, to też wyjdzie w praniu. Napęd Gotek będę starał się zmusić do pracy jako napęd podstawowy, z którego będę startował Amigę. Do tego celu będzie mi służył boot selector zamontowany w Amidze 500. Opcja ta powinna działać, a czy zadziała? O tym przekonamy się już za moment. Na sam koniec, jeżeli stacja amigowa od Nirgala okaże się sprawna, spróbuję też z niej wystartować Amigę. Jestem ciekawy, czy to się uda. I tak wygląda gry plan. Zatem zacznijmy od testów nieprzerobionych stacji dyskietek od peceta. No dobra, to słuchajcie, mam podpiętą stację pierwszą od pieca od Marka W, pecetowa nieprzerobiona. I teraz wygląda to tak, że na testy włożę sobie dyskietkę tą DD amigową, oryginalną, którą nagrywałem. I zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. W sensie zobaczymy, czy sprawdzi mi tą dyskietkę X-Copy. Zobaczymy, czy to będzie działać. Dobra. Tutaj weryfikacja tego check disk sprawdźmy. Jak widzicie, stacja dyskietek działa poprawnie. Nie wywala żadnych błędów, czyli ogólnie co to znaczy? Znaczy to to, że generalnie stacja nie ma żadnych błędów, działa To jest dobre. Jak widzicie na załączonym obrazku z tej drugiej kamery, mam nadzieję, interfejs mam rozebrany, ponieważ będę musiał, obudowę ściągniętą, ponieważ będę musiał w późniejszym czasie zmieniać zworki do stacji amigowej, czyli oryginalnej, i do Goteka, ale to w swoim czasie. Tak jest łatwiejszy po prostu dostęp do tego. Raz ustawiamy i zamykamy, jest spokój, ale tak jest łatwiejszy dostęp jak podczas testów, na potrzeby testów, żeby sobie w ten sposób działać. Dobra, jakby nie patrzeć, stacja dyskietek przeszła zadowalająco test, ale żeby zrobić tak jak należy, jeszcze w tym momencie wykonam kopię z dyskietki drugiej z Amigi na tą zewnętrzną. Zobaczymy, czy to pójdzie. Bez weryfikacji, żeby to szybciej poszło po prostu. Sprawdźmy, czy to będzie działać. Is write protected? Aj. Już nie. <laughs> Już nie jest write protected. Dobra, lecimy. Rób kopię. Dobra, śmiga. Śmiga i robi to dobrze, czyli jak widzicie, odczyt poprawny, zapis poprawny, bez weryfikacji, co prawda, czyli to jakby nie do końca się liczy, powiedzmy, ale się liczy, tak? Liczy się, no bo liczy się też czas, żeby to nie trwało nie wiadomo ile. <laughs> Jednak nie da się ukryć, że tak to właśnie jest. Także mam nadzieję, że tutaj wszystko widać ładnie, bo tutaj mam troszeczkę rozgardiaż tutaj u siebie dzisiaj, ale myślę, że jest chyba ok. Także ładnie to idzie. Dobra, w tym momencie zrobię cięcie, pewnie przejdziemy na koniec tej dyskietki i zobaczymy, czy zaliczy test nagrywania pomyślnie. Zbliżamy się, prawda, do końca. Jak widzicie, zaliczony pomyślnie zapis, test zapisu, także działa i robi to dobrze. Teraz, żeby przetestować kolejną stację dyskietek od peceta, drugą, muszę tą odpiąć, podpiąć kolejną, czyli muszę zrobić cięcie, bo muszę wyłączyć Amigę, żeby to zrobić, tego nie będzie widać. Za momencik wracam z podpiętą już kolejną stacją dyskietek. No dobra, stacja dyskietek podpięta, druga dyskietka napędu. Tak a propos stacja dyskietek od Marka W, kolejna i robimy tą samą procedurę, tyle że tym razem nie będę nagrywał nic, tylko przetestujemy, czy to, co nagrała dyskietka poprzednia, stacja dyskietek poprzednia, czy ta to odczyta. Także lecimy z tematem. Przepraszam. Ta stacja dyskietek również czyta to poprawnie, dobrze działa jak należy, czyli jest sprawna, to to oznacza, no i że działa z interfejsem, to jakby to, po co nagrywam ten film, żeby to pokazać, ale jest sprawna. To jest jakby też ważna rzecz. Zalicza test bardzo dobrze, czyli wszystko jest ok. Głowice są poprawnie ustawione, nie są brudne, to też jest dobry sygnał. Czyli taka stacja dyskietek może sobie śmiało śmigać z Amigą, z tym interfejsem i będzie robić to dobrze.
Test mamy zaliczony poprawnie. Także co, teraz nie pozostaje nic innego, jak podłączyć ostatnią stację dyskietek pecetową od Nirgala i zakończymy testy z nieprzerobionymi stacjami dyskietek. No dobra, to stacja dyskietek od Nirgala podpięta, ta z czarną maskownicą, to jest ta od niego. I ponownie dyskietka do napędu. Czytamy. O, ta nawet jeszcze lepiej. Ta chodzi całkiem, o tak dziwnie, dziwnie, tak niemechanicznie, tak jakby, ale chodzi całkiem fajnie. Tego nawet nie będzie słychać, podejrzewam. I dobra, i robimy check dysk. W tej fajnie silnik pracuje, tak szumi delikatnie i to jest fajna praca, naprawdę fajna praca. No i oczywiście po raz kolejny odczyt danych poprawny. Troszeczkę wychodzę z założenia, że jak odczyt poprawny, to i zapis też poprawny, ale przeważnie tak jest, także tutaj nie będę tego po prostu testował ponownie. Wydaje się, że wszystko jest ok. No działa, działa tak, bez problemu. Także nie ma, wszystko jest git, wszystko jest git tak jak powinno być. No, ta stacyjka jest naprawdę w dobrym stanie, jest naprawdę w świetnym stanie. Kolejna pecetowa stacja dyskietek, która działa, czyli możemy wyjść z założenia, nie ma żadnych błędów, tak a propos, możemy wyjść z założenia, że ten interfejs przyjmuje każde lub prawie każde, bo tak twierdzi opis na stronie Roman Workshop, prawie wszystkie stacje dyskietek od peceta, ale trafienie na tej niedziałającej jest mało prawdopodobne, także załóżmy, że wszystkie stacje pecetowe działają. Teraz przejdźmy do testów stacji amigowej, oryginalnej. No i wracam za moment, bo to troszeczkę wymaga kombinacji. Dobra, zanim przejdę do podpięcia stacji dyskietek tej amigowej, garść informacji, ponieważ musiałem przestawić zworki, żeby ta stacja, a później i Gotek mógł z tym działać poprawnie. Także zworki wyglądają tak na załączonym zdjęciu, teraz to widzicie. I teraz o co chodzi? Najpierw musimy przestawić sygnał Disk Change. Disk Change i w przypadku tutaj mamy zworkę 2, 3. Sygnał Disk Change idzie z pinu drugiego stacji dyskietek. I tak to powinno wyglądać, jeżeli podpinamy stację amigową lub przerobioną z PC lub Goteka. Także tutaj ustawiamy Disk Change na 2, 3. Jumper drugi, sygnał DSX Select ustawiamy w pozycji 2, 3 również. Sygnał Selx trafia na 50 stacji dyskietek. Także tutaj Disk Change i Selx ustawiamy w pozycję 2, 3 i w takim wypadku powinno to działać bez żadnego ale. Dobra, teraz skoro mam to skonfigurowane, podpinam stację dyskietek, interfejs do Amigi i testujemy stację amigową. Ok, słuchajcie, stacja amigowa już jest podpięta po konfiguracji zworek. Jeżeli ustawimy coś źle, podepniemy nie taką taśmą albo zworki są źle skonfigurowane, to na pulpicie ujrzymy tylko DF, taką ikonkę DF1 i znaki zapytania, czyli że napęd jakby nie został rozpoznany, nic nie jest podpięte do interfejsu, tak? Tak to wygląda. Także w tym wypadku, jak widzicie, tutaj wszystko jest ok, nie ma żadnej takiej ikonki, działa. Teraz nie pozostaje nic innego, jak włożyć dyskietkę do stacji dyskietek.
Amigowa stacja, proszę bardzo, działa. To co? Standardowy teścik. Programs. X copy. Tutaj może sobie wykonam zapis, odbezpieczyłem dyskietkę. Kurczę, szkoda. Dobra, robimy check dyska. Czy to działa? Idzie jak marzenie. Co więcej, powiem nawet, że ta stacja pracuje bardzo cicho. Ta stacja pracuje najciszej, <laughs> najciszej z tych wszystkich stacji, które podpinałem. Tych pecetowych, no i ta amigowa, tak? No, robi to wrażenie, powiem szczerze. Czyli jest w bardzo dobrym stanie. Trochę szkoda ją katować, tą stacyjkę. Śmiga. Śmiga i robi to jak należy. Także wszystko gra i buczy. Bardzo dobrze. Wiecie co? I jako takie zamknięcie tego testu wykonam, wyłącz się, zapis. Odbezpieczę dyskietkę, wykonam zapis. Jeszcze raz, 1 do 1 kopię. Zobaczymy, czy ta stacja pójdzie i zrobi to dobrze. Przełączam tutaj ładnie, bez weryfikacji. Lecimy. Zapisuję. Zapisuję bez żadnego ale. No, także można powiedzieć, że testy zakończyły się sukcesem stacji dyskietek. Teraz przyszedł czas na boot selector i to będzie grubsza akcja, ponieważ muszę zamontować jeszcze do swojej Amigi 500 na boot selector, na Goteka, przepraszam. Muszę zamontować do Amigi 500 boot selector, także to będzie grubsza, grubsza sprawa troszeczkę. Dla Was to będzie kwestia cięcia, dla mnie to będzie kwestia wracam za jakiś czas. <laughs> Może tak, ale spoko o tym jakby za chwilę dla Was. Teraz tutaj wykonuje się bardzo dobrze kopia 1 do 1, nie do pamięci, tylko z napędu do napędu. Jak widzicie, śmiga bardzo dobrze. No stacja, jak mówiłem, bardzo dobra. Sprawna, działająca. No wraca do Nirgala, to tak trochę szkoda. Ale działa. Nirgal działa, twoja stacja dyskietek amigowa. A to dziś amigowa stacja dyskietek to jest coś, to jest gratka, co nie? No ta śmiga. Po czyszczeniu działa jak należy. Brrr. Pierło, pierło, zakończyło. <laughs> Dobra, czyli możemy uznać, że testy stacji dyskietek wszystkie zaliczone. A teraz przechodzimy do <laughs> Amigi 500. Dla Was to jest chwila, dla mnie dłuższa, tak jak mówiłem. Podpinam boot selector i zrobimy testy Goteka z zewnętrznej stacji dyskietek. A na sam koniec testy Goteka jako startowego z DF1, przepraszam. A na sam koniec przetestujemy, czy Amiga wystartuje z tej stacji dyskietek. Amiga 500. Zobaczymy, czy to pójdzie. Także wracam za moment.
No dobra, trochę młynu miałem, ale udało się. Ok, a teraz dla tych, co nie wiedzą, może są tacy, co nie wiedzą, co to jest boot selector i tak dalej, i po co to komu, i na co to komu, to teraz taka standardowa, jak to zawsze u mnie bywa, garść informacji. Boot selector to takie zmyślne urządzenie, które montujemy w podstawce po układzie Evansia B, natomiast sam układ montujemy na boot selector. Dzięki temu zabiegowi za pomocą przełącznika dołączonego do boot selectora możemy używać zewnętrznego napędu DF1 jako urządzenia bootującego i oczywiście na odwrót. W Amigach z Kickstartem 2.0 w górę mamy co prawda menu wyboru urządzenia bootującego, ale nie działa to do końca tak, jak powinno, o czym już mówiłem w poprzednim odcinku z recenzją interfejsu. Tak a propos, za stworzenie tego boot selectora również odpowiada ARCHI-TECH, zatem ponownie mam do czynienia z przemyślanym i dobrze wykonanym urządzeniem. Zatem Amiga 500 uruchomiona, boot selector na swoim miejscu, kabelki z boot selectora, przepraszam, wypuściłem bokiem tą zaślepką od portu rozszerzeń tego złącza krawędziowego. Może troszeczkę niezgodnie ze sztuką, chociaż według mnie wiercenie otworów w obudowie to nie jest zgodne ze sztuką i nie taki jest mój koncept i tak dalej, koncepcja na te komputery i tak dalej. Także nie chcę wiercić otworów. Przerobię sobie tę klapkę, jakoś tak wypuszczę kabelki na zewnątrz i tak to zostawię, żeby nie wiercić tutaj nie wiadomo czego. Klapka to tam wiadomo, coś da się z tym zrobić. No i Amiga ruszyła i jak widzicie ruszyła z Goteka. Przełączony jest teraz jako urządzenie bootujące na Goteka, akurat na zewnętrznym tutaj, jako zewnętrzna stacja DF1 i z tego działa. No i wiadomo, jak to Gotek, ja dawno nie miałem z Gotekiem do czynienia. Generalnie to jest mój stary pendrive, którego używałem, jak miałem Goteka. <laughs> No, to działa. No działa, jeszcze działa, mam nadzieję. Co my tu mamy? Okazuje się, że jak wcisnę tab, to mamy tutaj załadowane jeszcze jakieś zapisane są, bo to jest zapisane na pendrive'ie. Zapisane gry, które ostatnio wrzucałem i mamy Great Giana Sisters, a świetnie się składa akurat, no bo pójdziemy sobie w Giankę kawałek z pierwszego slotu, a co nie będę kombinował. A500, A2000 System, to tam Double Dragon, Golden Axe, coś tutaj mam na tym pendrive'ie, jakieś gry. Nie wiem, czy te ADF-y działają, nie wszystkie pewnie działają, bo tutaj troszeczkę mieszałem z tym dyskiem, ale generalnie Giana Sisters powinna pójść bez żadnego ale. Także nie pozostaje nic innego, jak wcisnąć F10, zrobić save, zrobi się reboot i spuścimy, prawda, Giankę z czego? Z Goteka po prostu. Zobaczymy, czy to w ogóle pójdzie. Nie wiem, czy mi się teraz nie rozłączy gdzieś graber, nie będę musiał robić jakiegoś cięcia, bo zmienia się rozdzielczość. Często, gęsto. O. Jakiś syfek się wyświetlił, ale jakby nie żal. Zobaczymy. Zobaczymy, może pójdzie. Oczywiście <laughs> mogę mieć jakieś problemy, może to mieć jakieś problemy i tak dalej. Na razie widzę, że coś tu idzie.
To tak ma być? Tak, tak. To tak ma być, dobra. Znowu zmiana rozdzielczości. I mamy Great Giana Sisters, bardzo pięknie zresztą. Dobra, odpalimy sobie tą gierkę. Jak widzicie, DF1 z Goteka śmiga bez żadnego ale. Jak chcemy sobie robić kopie zapasowe z Goteka na dyskietki, no to musimy już Goteka umieścić jako DF w napędzie, w komputerze, w Amidze. To w ten sposób nie pójdzie, bo w tym momencie stację tą wewnętrzną mamy dezaktywowaną, tak? Ona nie działa, także no niestety to tak nie działa, nie? W ten sposób, także nic z tego nie będzie. Czy to coś idzie? Pięknie. Idzie, coś widzę. Tutaj się jakieś klocki, chopcki dzieją, dobra. Lewo i one player, dobra. Także śmiga, robi to dobrze. Uważam, <laughs> że pogram. No problemo, nie? Lata, lata i tak dalej. Właśnie o to chodzi, żeby nie katować stacji dyskietek wewnętrznej, ale też, żeby móc sobie pograć w jakieś gry bez nagrywania dyskietek, no bo z tymi dyskietkami jak to jest, to wiadomo w dzisiejszych czasach. Robimy sobie takie rozwiązanie, tak? Bez inwestycji w zewnętrzną stację dysków, która jest droga, tylko taki interfejs sobie kupujemy, podpinamy Goteka, jak w tym wypadku widzieliście, i sobie śmiga to bez żadnego ale i sobie gramy w gry. Dawno nie grałem z Goteka, bo no ja używam WHD Load od dawien dawna z dyskietek, czasami odpalam, jak mam oryginały i tak dalej, czasami jak chcę sobie pograć, to z dyskietek odpalam, ale raczej teraz WHD Load, no i te czasy ładowania są troszeczkę dłuższe, nie? No, ale co tam. Okazało się, że moim Competition Pro przycisk nie działa. Nie łapie. Dobra, Competition Pro do rozkręcenia. Nie będzie materiału na film, bo po co? Jak wygląda Competition Pro? Wszyscy wiedzą, <laughs> nic nadzwyczajnego. <laughs> Ale no, może ten. Ale no nieważne. <laughs> Będę musiał go naprawić, dobra. Przejdę sobie ten etap do końca, bo żeby ten film nie był za długi, bo to nie jest o graniu, oczywiście, jak zawsze, tylko o testowaniu stacji dyskietek, interfejsu w tym wypadku, nie stacji dyskietek. Goteka w sumie z interfejsem, a co tam? Ojej. <laughs> This is fart, this is Sparta. Nieważne, tink, tink. Pięknie, tutaj sobie pyk, myk robimy. I teraz na sam koniec puścimy sobie, podłączę stację amigową i uruchomię z niej jakąś grę. No w tym wypadku Pinball Dreams uruchomimy sobie i w ramach testów zobaczymy, czy pójdzie z tej stacji i tyle. To jest troszeczkę zbędny bajer może, żeby z zewnętrznej stacji dyskietek uruchamiać gry, po co jak mamy wewnętrzną. Wtedy zewnętrzna może nam służyć jako napęd drugi, DF1, ale można i Wam pokażę, że to po prostu działa.
I to jest ten trudny moment pierwszy. Zawsze mówię, że to jest pierwszy trudny moment. A jakoś zawsze przeważnie udaje mi się go przejść, no. <laughs> To ci niespodzianka była. Dobra, słuchajcie. Jest jakaś pauza? Nie, nie ma pauzy. Dobra, to teraz muszę zrobić szybkie ciachnięcie, bo Amigę znowu muszę wyłączyć, żeby podpiąć stację dyskietek i zrobimy ostatni test na zewnętrznej stacji dysków amigowej. Uruchomimy coś z niej. Także za moment wracam. Och, co to się człowiek musi nagimnastykować? Podpięta stacja amigowa, ostatni test w tym odcinku. <laughs> Króciutki teścik zewnętrznej stacji amigowej, czy ruszy z niej gra. No, Pinball Dreams, także lecimy z tematem gimnastyka na całego. Proszę. Lecimy z grą. No i co? Działa. Działa stacja amigowa zewnętrzna, działa jako DF0, w sensie, no startuje z niej po prostu gra. Nie będę grał już, ale odpalimy tę grę do końca, zobaczymy. Dysk drugi jak włożę, to zobaczymy, czy pójdzie ta kopia, którą zrobiłem, prawda, no, na stacjach pecetowych. Czy to na tej robiłem? Na amigowej. Dobra, nieważne, na amigowej. No rzeczywiście, na amigowej robiłem, zapomniałem. Jak mówiłem, dla was to była chwila, dla mnie to było cięcie i troszeczkę gmerania, szmerania i tak dalej. Trochę to trwało, ten boot selector, to wszystko, montaż tego, ale koniec końców dobrnęliśmy do końca razem, mam nadzieję, tego odcinka. Ładnie ona chodzi, bardzo ładnie, to mi się podoba. Nie wiem, Nirgalu, czy ci tą stację dyskietek oddam. Może ci ją oddam, może nie. Nie pamiętam, chyba moją tam montowałeś w Amidze, czy coś. Czy co to tam było, nie pamiętam. W każdym razie działa ta też. No i tyle. Przy okazji odkurzyłem swoją Amigę 500, której dawno nie podłączałem. Swoją pierwszą reanimowaną, najukochańszą. Działa do dziś bardzo dobrze. Robi to bardzo dobrze. Tak mi się wydaje. Dobra. Spacja, coś tam, coś tam, nie. Czy poproszę o drugi dysk? Raczej tak, dobra. No i dobra, tu jeszcze są Agi. Jest Aga 30... Aga na Nightmare, 38 baniek, ale ja byłem lepszy, 60 baniek zdobyłem. Coś tu się nie do końca zapisało, dobra, nieważne. I wczytujemy F4 Nightmare, standardowo, bo ja lubię. Bo ja lubię ten stół. Działa. Jak widzicie, działa i robi to dobrze.
Mam nadzieję. Wczyta się bez żadnych problemów, znaczy, że działa i że robi to dobrze. Gotek jest lepszym rozwiązaniem, jasne, no bo to możemy sobie grać w co tylko chcemy, nie? Ten mój Gotek jest spoko, tylko ten mój pendrive z tym oprogramowaniem do Goteka trochę szwankuje, ale no działa, jak widzieliście, Gianna poszła. Tak a propos Ball 1, czyli Pinball Dreams również działa i robi to dobrze, ale już nie będziemy grali, także tak jak mówiłem, widzicie, urządzenie, ten interfejs, sorry, jest bardzo uniwersalny. Mamy sporo możliwości korzystania z niego. Samo to, że możemy używać stacji pecetowych, różnych, jak widzieliście, troszeczkę ich przetestowałem, w sumie chyba 4 stacje pecetowe przetestowałem i wszystkie działają, robią to bardzo dobrze, pod warunkiem, że są sprawne, rzecz jasna, ale działają, robią to bardzo dobrze. Możemy używać stacji amigowej po zmianie zworek, możemy używać Goteka. Także, jak widzicie, możemy tej stacji używać jako stacji DF1, żeby robić kopię z dyskietki na dyskietkę. Multum opcji tak naprawdę. Jeżeli ktoś chce, może włożyć Goteka do środka, do Amigi i robić kopię dyskietek przez ten interfejs. Też może to robić bez problemu, także widzicie, jest masa opcji, fajnych opcji, także jest to urządzenie raczej przydatne. To, co ja bym zmienił w nim, nie wiem, czy to jest możliwe, ale bym wyprowadził zworki na zewnątrz tej obudowy, żeby móc sobie konfigurować zworkami jakiś sposób bez otwierania tego z obudowy, wyciągania tej całej płytki z obudowy. Ja bym to zmienił, ale to wiadomo, może architekt to w przyszłości zmieni, nie wiem, może się zastosuje do moich wskazówek w sensie, no, to co zauważyłem ja, nie wskazówka, to co ja zauważyłem. Może tak zrobi i to by jeszcze bardziej usprawniło, ulepszyło ten interfejs, tak mi się wydaje. Są na Allegro dostępne inne takie interfejsy, chyba na dwie stacje i tak dalej. Ten jest wystarczający, ale można, co kto lubi tak naprawdę. Mamy dzisiaj do wyboru, do koloru. Ten interfejs, z tego co wiem, chyba nie jest dostępny jeszcze u nas, a może już jest. To trzeba trzymać rękę na pulsie, trzeba sprawdzać. Ceny, jak mówiłem, nie znam, nadal nie znam. Dowiem się, jak się pojawi gdzieś, to pewnie na fanpage'a wrzucę informację, że coś się pojawiło, bo sprawdzam czasami, czy takie coś się pojawiło, jakąś informację dostanę od Architecha, może, że jest gdzieś dostępny, żeby ktoś tam sobie mógł kupić, także spoko, zamieszczę taką informację, jeżeli ktoś byłby zainteresowany, bo warto, bo uważam, że warto, bo urządzonko małe jest bardzo fajne, a cenowo wydaje mi się, że będzie całkiem dobre. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, może zainteresować się tym tematem bliżej. Polecam, bo jest spoko i tyle. A w tym odcinku to było tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się, cześć!